Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterry na moim kanale, moi drodzy, moi mili. Dzisiaj najsmutniejszy odcinek w historii tego kanału. Moi drodzy, próbowałem zrobić dla was coś innego, coś fajnego, coś, co już kiedyś było, ale dodałem tu nowe karty, dodałem swój zamysł, o którym zaraz oczywiście opowiem w prezentacji talii, ale musicie wiedzieć jedno przed oglądaniem gier. Było cholernie mi po prostu smutno, gdy patrzyłem na to, jak przeciwnicy w dużej mierze ogrywają mnie o tyle, bo niestety dostawali lepsze karty. Słuchajcie, wiecie, że u mnie na kanale pojawiały się takie gry, że były o tyle przegrywane lub wygrywane. I dzisiaj właśnie jest ten rodzaj materiałów. Co prawda zakończony, uważam, fenomenalną grą na Deepa. Fenomenalnie rozegrana z mojej strony, także jestem zadowolony, taki pozytywny akcent do końca, także wytrwajcie, bo jest po prostu do czego. Tymczasem prezentacja talii, oj, będę narzekać. Bardzo, ale bardzo ten deck zmieniłem. Ci, którzy byli chyba wczoraj na streamie, widzieli tutaj coś zupełnie innego, bo grałem tutaj pod małpki. Teraz natomiast gram zupełnie inny deck. Zupełnie. Słuchajcie, to co chciałem zrobić z tym deckiem, to to, żeby mieć, słuchajcie, fenomenalną hardą i karty, które przywołują jeszcze kartę za jeden. To był mój plan. Żeby tutaj wzmacniać te karty, robić przewagę na stole, atakować i ewentualnie kończyć grę przez jakieś tam jednostki, które, nie wiem, mają na przykład dodatkowy punkt obrażeń. To samo tutaj jest MFK, też dodatkowy punkt obrażeń. Czy słuchajcie, jeszcze fenomenalny Maciupciodaktyl, który zamienia się w Pterodaktyla, który zadaje na początku rundy dodatkowo, po prostu zadaje jeden punkcik obrażeń. I widzowie, słuchajcie, to był mój plan. To był mój plan, gramy wokół też grabieży, żeby Gangplank ewentualnie tam dostał fajnego buffa. Jest nowa karcioszka, bo to jest, słuchajcie, no to jest taka negacja, nie oszukujmy się. Dla Bandle City, bardzo fajna zresztą, podoba mi się. Mamy karty pod przywołanie jedynek, o czym wam wspominałem. Tu jest pierwsze przywołanie jedynek, tu jest drugie, ewentualnie beczka, żeby uruchomić na przykład zerówkę, albo te pozostałe karty, żeby więcej biły. Mamy tutaj jeszcze oczywiście trójeczkę, żeby przywołać dodatkowe jedynki. No i widzowie, słuchajcie, mamy jeszcze jedynkę ze zwiadem, także uważam, fenomenalna sprawa. Mini zamianka, żeby kontrolować takie atroksy i inne głupoty, nie?
Salwa, przepraszam, to nie jest salwa, ja ją nazywam salwą. Słuchajcie, deszcz kul jest fenomenalny akurat z beczkami, także tutaj fajnie można poczyścić przeciwników, a wiecie, że na przykład taka Katarina tam z Gwen ma dużo kart za jeden, jeżeli chodzi o punkty zdrowia. I słuchajcie, jest też Teemo. Teemo tutaj, bo robi grzyby, tutaj fajne wejście ma zazwyczaj pierwszy token, kto wie, może tam uda się zrobić te 10-15 grzybków i dodatkowo jeszcze zadawać obrażenia. Widzowie, chcę wam tutaj powiedzieć podczas tej prezentacji talii, że w życiu nie widziałem słabszego teamacza jak jest teraz. Teemo aktualnie uważam, że jest po prostu niegrywalny pod grzyby. Z nieuchwytnymi jednostkami pod buffy jeszcze jest grany. I tam można jeszcze grać pod barda, tak? Pod te karty, żeby dzwonki leciały w Teemo, ewentualnie wzmacnianie z Freljordu. Ale ogólnie Teemo, jeżeli chodzi o grzyby, nigdy nie był tak słaby. W każdym deku, który teraz jest aktualnie w topce, jest coś, co pozwala kontrolować Teemo i jest to coś w dużych ilościach. Aatrox na przykład tym jastrzębiem, co ma wyzwanie, koniec. Petrucytowy 0, 3, koniec. Patyk z Bandle City, koniec. Mistyczny koniec. Słuchajcie, i od razu, gdy ten Teemo się pojawia, dostaje bułę na start. I w życiu nie widziałem słabszego Teemo, a szkoda, bo uważam, że to jest bardzo fajna karta, ale po prostu niegrywalna. Co chcę więcej powiedzieć? Słuchajcie, jest aktualnie też mnóstwo leczenia. Aatrox, na ciebie patrzę szczególnie, będzie jedna gra, że miałem sobie ochotę chyba wyrywać włosy, bo to była bardzo dla mnie przykra gra, zaraz że ją obejrzycie, w której o tyle mi brakowało, pojawia się Aatrox i już nic więcej nie mogę zrobić. Bo za każdym razem jest ta kontrola. Słuchajcie, ja gram aggro deckiem pod wzmacnianie jedynek i ja tym aggro deckiem nie jestem w stanie zrobić dużo obrażeń w early. A w late game, jak wiadomo, brakuje obrażeń. I uważam, że aktualnie jest po prostu dramat, jeżeli chodzi o talię agro, tak? Lubię że lubię Jhina Annie, ale wiem też, że on bardzo dużo stracił paliwa ostatnio. Także słuchajcie, cieszę się, że jest meta jaka jest, ale wciąż wydaje mi się, że wymaga takiego konkretnego patcha balansującego, bo no ta topka wydaje mi się, że psuje mi po prostu rozgrywkę i fan, który czerpie z robienia nowych zupełnie deków. Bo jeżeli nie gracie tymi najlepszymi kartami, wydaje mi się, że po prostu przegrywacie gry. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, chętnie przetestuję wasze zrobione deki, które dobrze się odnajdują w tej mecie. Ja, słuchajcie, przygotowałem to. To jest fajne, przyjemne, bardzo podobne do tego, co kiedyś było grane z MF-ką, ale słuchajcie, ja tutaj zagrałem przede wszystkim pod hardą nadzorczyni. Zobaczycie, mam nadzieję, że wam się spodoba, może nawet zagracie gierki. Widzowie, miłego oglądania.
Dobra, Kaylee Bard, znamy, znamy. Bardzo często się pojawia, by the way. No i znowu token ataku, nie wiem, o co tu chodzi, widzowie, ale powoli mam tego dosyć, bo cały czas, kropka w kropkę, przyrzekam wam, jest token ataku po stronie przeciwnika. I to mnie frustruje niebywale, bo Teemo w drugiej rundzie zazwyczaj umiera, nie? I czuję się po prostu z tego powodu zły. Nie? Czuję się zły. Zróbmy przewagę kart. Znaczy wiecie, to byłby stuprocentowe uderzenie, tak? Nie ma opcji, żeby zabił tę kartę. Okej, może być. Zostawię sobie pauzę tutaj, zagram. Tak, dlatego grałem właśnie. Chociaż nie wiem, czy Teemo uderzenie jest. Nie wiem, czy to nie byłoby lepsze rozwiązanie, ale okej. Myślę, że Teemo tu może umrzeć. Myślę, że tu buff może polecieć właśnie.
Żyjemy bez sprawiedliwości, ale nie porzucamy nadziei.
Tu jeszcze buff poleci. To jest męczące po prostu, widzowie. Jak karta za jeden ma już dwa dzwonki. Mamy dwie nieuchwytności i by the way.
Sprawiedliwości prowadź mnie.
Czekajcie.
Czymże jest kolejna strzała?
Zagrał tutaj? Czemu? Jak da buffa tu, to ta karta umiera. Jezu, co za typ. Nie wierzę, co on zrobił teraz. Poczekajcie. Trzymajcie kciuki, bo mamy takie idealne teraz trafienie, że to jest hit. Naprawdę perfekto. Naprawdę perfekto. I jeszcze grabież. Nice. Jak rzucie Esmosa drugiego trudno.
Zostało sporo wrogów do
Mamy bardzo dobre 3-3. I mamy jeszcze 2-1. Okej, Buffik daje tutaj. O, karta się zepsuła. Robimy przewagę kart na stole. Co tu się stało w ogóle? Bo on zagrał buffa. Co to za broń? Wow! Bangla, bangla ten deck. Nareszcie. Najsik. Wow! Najsik, najsik, najsik. Chyba że rzuci kartę, o której myślę 5-5 z grabieżą. Wtedy może być mały problem, widzowie. Kurczę, Teemo może dostać ten, patelnię.
Teemo może dostać patelnię. Esmut 3-5. Na razie jeszcze to nie jest problem, ok? Jeszcze to nie jest problem. Bo chyba, że zagramy tak, uderzymy tu i zagramy drugiego teamacza zaraz. Błagam, a nie efemeryczna. Oh, nice. Well played, well played. I musimy... Dobra, Teemo już nie działa. Na 100% Teemo już nie działa. Teemo poświęcamy, bo mamy drugiego w łapie. I będzie można mu broń znowu rzucić.
Odmeldowuję się!
Więc żadna strata. Mamy przewagę kart na stole. I można zagrać pod zwiat. MFK by się przydała na przykład. Ojej. Ani jednego buffa, by the way.
Każda fala jest ścieżką.
Uuuu! Bang, bang! Nice. Well played, well played. Byle nie kradzież życia. Jak nie będzie kradzież życia, to jakoś sobie poradzimy. I powiem wam więcej, patelnię można zagrać tutaj. Próbujemy. Mamy dwie zerówki, żeby skończyć. Dwa uderzenia dodatkowe.
Ruch daje nam życie.
On daje pauzę. To co ty masz w łapie, że ty dajesz pauzę? Więcej obrażeń, zawsze spoko. Ciekawe. Co on ma takiego w ręce, że on chciał pauzować? Okej. Dlaczego akurat Teemo? Jedynka i tak zadziałała? Muszę zrobić przewagę kart na stole.
Rozkaz kapitana! Kula w łeb!
Może się pokusi o tutaj i wtedy będzie więcej obrażeń, bo mamy 9 grzybów. Ale no to jest tylko 5 punktów obrażeń. A to są karty, na które nie mam odpowiedzi. Chyba Open musi zagrać. Jeden. Jakbym znalazł stąd nieuchwytność, byłoby nieźle, nie? Jeszcze jedna nieuchwytna karta to jest koniec.
Długo cierpieli, pozbawieni mej pieczy.
To nie jest akurat nieuchwytna. Fix. To jeszcze nie kradzież życia. Okej. Okej. Okej, przewaga kart na stole. 0-2 nic nie zrobi. Ty jeszcze nie masz kradzieży. Jest salwa. O, próbujemy. Jak zagram 4, ta karta zagra. Mamy w najlepszym wypadku dodatkowo 3 punkty obrażeń w Nexus. Jeżeli ma jakąś kradzież życia. Uciszenie podwójne, okej. To nie jest specjalnie dużo.
Odkupienie już blisko.
Nie blokuj, nie blokuj. Nie blokuj. Nie blokuj. Nie blokuj tu. Nice. Ajajaj. Muszę tu rozwiązać, bo trafię znowu tutaj. Zobaczymy, co zagra. Myślałem, że grzyba jeszcze tu znajdziemy, co? Druga nieuchwytność. So close, so close, so close. Dwa grzyby, nie ma opcji. Może jeden, ale nie dwa. Widzowie, no takiej gry dawno chyba unlucky nie miałem, co? Co za gra? Na pewno warta uwagi. Nie mamy niestety odpowiedzi. Gdyby, słuchajcie, ta salwa trafiła wcześniej, wygralibyśmy tu grę. Gdyby ta salwa trafiła, wygralibyśmy grę. Szkoda, ale wydaje mi się, że fenomenalna gra. No słuchajcie, troszkę pecha, nie? Troszeczkę pecha. Ah, no ale niestety taka jest ta gra. Widzowie, idziemy z kolejną. Widzowie, to jest takie niesprawiedliwe. Nagrywam już dla was chyba od ponad godziny. I jak mam już dobrą rękę, wszystko siada, przeciwnicy poddają grę i jest mi z tego powodu bardzo przykro. Dobrze byłoby znaleźć zerówkę, żeby w drugie tempo uruchomić dwójkę i wtedy byłaby jeszcze trójka i widzowie, ła! O, ła! Tak by się grało. Ale nie znajduję. Oczywiście Teemo jak najbardziej wskazany, jak będzie mieć kartę z Jastrzębia, później zabija nam Teemo. No, okej, nie jest źle. Najgorsze jest to, nie wiem, ta karta, ona jest bardzo silną jedynką i nie wiem, czy ta jedynka nie jest zbyt mocna. I zobaczcie, jak niewiele trzeba, żeby zrealizować jej warunek i ona zna... Uuu, thank you so much! Serio ktoś gra tutaj coś takiego? Co to jest za połączenie w ogóle? No dobra.
Silni nie potrzebują litości.
Całe moje 2 punkty obrażeń idzie się kochać. Jezu, to jest smutne. Musimy zabić tę kartę.
A ty co się tak gapisz?
No nic, no co mam powiedzieć. Dobra, i jest mała szansa, że nie ma jakiejś karty do bloku. Ja bym tu zagrał trójkę, wiecie? Ja bym tu zagrał trójkę. I trzymamy kciuki, bo uruchomiliśmy 3-2. Proszę, żeby to siadło. Żeby chociaż raz mi siadło, widzowie.
Demony kryją się wśród nas, udając ludzi.
Karta zrobiona, fajne obrażenia.
A zatem śmierć.
Teemo drugi raz uderza.
Będzie bolało!
Prawie zabicie tej karty. Taka salwa? Salwa, błagam, salwa? <laughs> Nie mam. Ja, ach, shit, here we go again? Nie. Nie. Czyli co, przewaga kart na stole czy zwiat?
To ocean wyznacza naszą drogę.
Pomijamy. Pauzujemy. Pomijamy. Jedna z tych kart uderzy.
To nasza droga.
Bo nie chcę tracić Vayne. Oby nie zagrał tego combo, bo będzie po nas. 3-1 uderzy raczej. Okej.
Matko oceanu.
Gangplank, co za tempo, by the way. O Jezu, to jest tak denerwujące, no ale co? Trzeba zabić tę kartę. Błagam, żeby nie miał kontry. Błagam, no chociaż żeby nie miał kontry. Nice. I jeden.
Zostało sporo wrogów do zabicia.
Cały czas Teemo żyje, to jest bardzo dobra wiadomość dla nas. Tu jest jeszcze kolejny buff. Te karty dostaną buffa.
To dobry dzień na podbijanie!
No słuchajcie, ograć Vayne Aatrox moim deckiem?
Zostało sporo niedobitków, kapitanie.
Okej, 3-2. Co ty robisz? 5-2 więcej bije niż grzybkowy. Ile fabryka dała, widzowie? Ile fabryka dała?
Już się módl.
No i grzybek. 15 grzybów, moi drodzy. 15 grzybów. Gangplank przygotowany.
Nie!
Dwa leczenia po drodze gdzieś były. Pamiętacie? Dwa leczenia. To byłby koniec gry. Słuchajcie, wygrać namiotowy deck.
Dziś jest ostatni dzień. Morze trupów będzie zwiastować mój powrót.
Chyba lubi kruche mięso, kapitanie.
Aatrox mu robi robotę. Błagam, żeby tutaj jakiś grzybek poleciał czy coś.
No to jest smutne.
Nie zorientują się, co się stało.
Kolejność chyba nie ma tutaj znaczącej roli. Najwięcej obrażeń dałem na koniec, więc to nie było takie głupie. Ma uderzenie na 100%, jest drugi Aatrox w łapie na 100%, bo dobierał, jednego miał w ręce. Ciekawe. I uderzenie. 4-5, zabijemy Aatroxa. Nie, bo przeżyje tutaj. 3 grzyby, widzowie, no to jest naprawdę paskudne.
Potwory morskie będą cię następne.
Czy nie może nam dopisać chociaż troszkę szczęścia? Aatrox znowu uderzy w następnej rundzie. Zostawię, zobaczymy. Zerówka, zerówka i grzybek. Zerówka i grzybek, widzowie. Salwa i grzybek. Ryzykowne. Pytanie, jakiego dobierzesz kolegę? Tu nie ma awansu, popełnił błąd. 3-3, holy shit.
Ze wszystkimi nie wygrasz!
4 grzyby. Więcej grzybów. No dobra. No dobra. Słuchajcie, czy tu wygramy? Bo ale powiem wam, że cały czas beka tutaj stoi. Musimy, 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 musimy. Musimy dograć. Jak ma uderzenie, to i tak by to wygrał. Musimy dograć.
Potrafię nawet odstrzelić skrzydła komarowi.
Trzymajcie kciuki, widzowie, bo jesteśmy naprawdę...
Mam tu kogoś, kto zasłużył na salwę od ciebie.
Uważam, że zasłużyłem. Naprawdę, zagraliśmy to fajnie. Było combo, wszystko idealnie. Czy to jest za mało? Powiem wam tak.
Pudłowałam.
Nawet atakując, to jest jeszcze jedno uderzenie, więc...
Osobiście ich wypatroszę! Staraj się.
No to jest smutne, widzowie, no. To jest przykre, słuchajcie, kolejna gra. No ale to jest tylko pokaz, słuchajcie, głupoty, naprawdę. Musiałoby tutaj cud się wydarzyć. Musiałoby 4 grzyby wypaść i ja tutaj zerówkę muszę znaleźć.
Szkoda, no szkoda kolejnej gry, bo słuchajcie, no nie powiem, żeby dużo nam brakowało, bo widzieliście, że cały czas było krok, no ale słuchajcie, jeżeli Aatrox potrafi wyleczyć i gdzieś tam jeszcze smoczątka 2, 2, 2 później od Aatroxa chyba za 6 i brakowało zerówki nam, zerówka wygrałaby grę. No smutno, smutno, jest mi naprawdę przykro po tej grze, bo nie lubię takich gier. Ale widzowie, zapraszam was oczywiście na kolejną giereczkę. Chciałbym ten odcinek skończyć takim naprawdę miłym, fajnym akcentem, żeby pokazać wam, że czasem warto robić deki. Tym razem gramy na deck, który ma mnóstwo zaklęć i zaczerpnięcia, więc jest to dla nas bardzo niewygodne. Znowu mam dwie jedynki. Znowu nic nie możemy z tym zrobić. I znając życie będzie grać pewnie typ wyzwanie, tak? Znając życie, tak.
Dajcie mi rzecz!
Zobaczymy, co wyrzuci.
Rzecz, która ucieszy!
Dobre wiadomości to to, że nie ma zemsty.
<laughs> Gdzie śmieciuchy?
No ale my mamy tanich bohaterów, więc będzie chciał grać 2-3 na pewno w następnej.
Pierwszy raz widzę kogoś takiego jak ty.
Bardzo, bardzo dobra karta. Powiedziałbym nawet, że rewelacyjna. Uruchamiamy karcioszkę i mamy salwę na następną rundę. Okej, well played, well played, RNG. Zwłaszcza, że tutaj może buffik poleci. Zobaczymy. Zobaczymy, jak zagra nasz przeciwnik. Miał tę kartę, miał tę kartę. Czyli MFK, przyjmujemy to na klatę i w następnej gramy deszcz kuli, liczymy na farta.
Bez trupów nie ma łupu.
Okej, dobrze, że on pauzuje.
Gotowy? Cel?
Trzymajcie kciuki.
Mam wszystko pod kontrolą.
Musimy trafić tę kartę i tę kartę. I to nas urządza. Naprawdę to nas urządza. Oby. Ta tutaj daje buffa, mamy buffa, ta karta przeżyje, zabijamy to.
Tylko mnie nie zna.
Trafiliśmy jedną.
O, ciemność.
Więcej grabieży tego, zaczerpnięcia kolega nie może mieć? To jest obłęd. Mamy dwie mini zamianki, które nam spowalniają tempo. To uruchamia czwórkę.
Duże oko!
Na to odpowiedzi nie mam.
Widzisz, jaki ja przystojniak?
Można zrobić tylko przewagę kart na stole. Nie, zagramy tak.
Nie mam odpowiedzi. Kompletnie nie mam odpowiedzi na to zagranie. On ma już zaraz deepa. Zobaczcie, jak deep spowalnia agrodeki, nie? Znaczy, pomijając to, że ja mam dwie mini zamianki w łapie, jakby nie patrzeć. To nam bardzo ratuje skórę.
Naga Kaburosa nas prowadzi.
Tylko nie mamy mini zamianki. Okej. Okej. Well played, well played. Szkoda, że nie dobrałem ani jednej karty 3-2, która dałaby Buffika tutaj na przykład. No ma problemik kolega, ma problemik, bo na szczęście bez leczenia to bardzo ważne.
Ruch daje nam życie.
Bardzo okej.
Całuski.
Rzucamy wszystko. Wszystko na stół. W kolejności takiej, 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 takiej. MF-kę będzie chciał zabić na 100%. MF-ka ma ile staków? 3. Zagrajmy bez. Może się uda MF-ki dać awans i to byłoby bardzo dobre. Nie będę greedy na obrażenia. Jakby rzucił nam Tilusa, przegra grę, bo mamy mini zamiankę przygotowaną. Okej, ja tutaj nie wychwyciłem, że tutaj buffa nie będzie. Hej. Słuchajcie, no powiem wam, że to jest jak na razie moja najlepsza próba. Najlepsza. Błagam, żeby tu był Naut. Naut i wygrywamy grę w następnej rundzie. Nautilus i wygrywamy grę.
Spójrz w ciemność.
Nice. I mamy odpowiedź na jego Atrocity ewentualne, żeby zabić nam MF-kę. Nice! W końcu, w końcu, naprawdę, w końcu nam siadło. Tak, chciał tu zagrać pod właśnie to combo. Znamy temacik. Idealnie. Zrobimy sobie miejsce.
To nasza droga.
MF-ka uderzy za 3.
Wszystkie oczy na mnie.
Nice. Jeżeli poświęci tę kartę, to tutaj dostanie. Patrzcie, czy to jest to, co myślę. Będzie chciał zabić MF-kę na 100%.
Ale musi też się pozbyć tych kart. Mamy tylko jedną kontrolę. Jedną. Jedną kontrolę. Ale wydaje mi się, że zrobimy sobie po prostu przewagę kart na stole. Czyli... Poczekaj, czy on zrobił dobrą kolejność? Zrobił bardzo dobrą kolejność. Tylko musimy tak. Ciebie wycofać. Spróbujmy. Szansa, że ma jeszcze jedno zaklęcie, jest mała. Jeżeli spali dodatkowe punkty, jest to nam bardzo, ale bardzo na rękę.
Co za pomyślną żeglugą.
Przegrywasz grę. Zagrałeś tutaj. To było głupie.
Zaczęliście beze mnie! Potrzebuję więcej ludzi!
I pauza. Mieliśmy dwie karty, słuchajcie, wygrać na Deepa, który ma mnóstwo zgładzania, mnóstwo blokerów. Widzieliście to na sam koniec, jak rzucił jeszcze dwa razy pajączka. Słuchajcie, wymarzone jest dla mnie zakończenie, bo słuchajcie, no nagrywam dla was już od 2 godzin, słuchajcie. Chciałem pokazać wam coś innego, coś fajnego. I było niesamowicie trudno zrobić coś nowego, gdy gracie cały czas na te metowe talie typu właśnie Vayne Aatrox, Aatrox Kayn i leczenie widzieliście w jednej grze, słuchajcie, cały czas, gdzie naprawdę przegrywaliśmy o włos deckiem, który jest zrobiony, także jest też tutaj Teemo. Teemo, o której już wiecie z prezentacji talii, uważam, że nie radzi sobie kompletnie. To, co zrobił Riot Games, dodając takie karty, jakie dodał, sprawił, że no niestety ten mały chomik jest po prostu niegrywalny. A szkoda, bo to była naprawdę fajna karta do grania. No ale teraz, no cóż, mówi się trudno. Dziękuję za obejrzenie tego raczej smutnego tego materiału, ale słuchajcie, naprawdę, no boli, boli serce, nie? Jak się ogląda takie, a właściwie gra się w takie gry. Słuchajcie, dziękuję wam za dzisiaj, do następnego. Jo.